W końcu dostałem trochę zdjęć i filmów od Macieja, który pracuje na Antarktydzie. Długo czekałem na te materiały, bo bardzo lubię właśnie podróże i maszyny. Przy okazji Maciej opowiada o swojej pracy. Zapraszam Cię do obejrzenia.
dwadzieścia siedem metrów zasięgu, jak sobie pracuje pięknie. A za nim trzydziestosześciotonowa. A ta aktualnie ma sto trzynaście ton maszyna. A ta malutka to jest trzydzieści sześć ton. To jest dokładnie taka sama, którą ja operuję. A że tu widać różnicę, że ma troszkę zadek większy niż, niż ta. No ale no wielkość maszyny. A tu mamy właśnie jedzenie, kibel jest tam. Tu jest jedzonko w tym szarym budynku. No i tu mamy codzienność życia na Antarktydzie. Czyli śnieg. Śnieg, bezkres śniegu. No i wody. Ostatni raz widok piękny. Na maszynę oczywiście. No nieźle, nieźle to wygląda. Dzisiaj mamy piątek. Zaczęła się robota. Więc to wszystko, co ja przerzuciłem ostatnio, to było tam, w tamtym dołku. Teraz stąd biorę sobie i rzucam do gościa na dole. O, do tego tutaj. Do tego pomarańczowego tu mu daję na dół. On to wrzuca tutaj do maszyny i zostaje to wszystko pokruszone. No a tam na, rozdziela się to na mniejsze kawałeczki. Także tak wygląda robota na najbliższy tydzień, jak dla mnie tutaj, a później idę na dalszą część, na budynek, także... A, gdybyś ktoś pytał, yy, łyżka nie jest dziurawa, tylko taka ma być. Specjalistyczna łyżeczka. No, także tak robota wygląda. I tak w koło Macieju. Ja ładuję, gość tutaj wrzuca. No i, no i tak robota leci. No, a tam wrzucili już kolejną część. Widać yy, tego siódmą. Później jest ósma, dziewiąta, dziesiąta i później druga linia, no i gotowe. Także to wszystko. No a widać, pogoda dzisiaj lipna, także nie ma co opowiadać za dużo, bo brzydko jest.
No ale działamy. Działamy. Także tymczasem, borem i lasem ja zabieram się do pracy, bo niestety nie mogę trzymać y, telefonu i operować maszyną. Dziś kolejny piękny dzionek przed nami. Tylko tyle, że się maszyna popsuła. Tutaj aktualnie serwisują sobie dźwig. A tutaj mi padła, padł system e, chłodzenia. Także delikatnie krwawił, ale już naprawiają. No, także praca idzie w złym kierunku. Troszkę kamyczka już przepchnąłem. Później to wszystko, co tutaj takie usypane, też trochę trzeba przepchnąć, zostawić tylko małą rampę. Tak to, ale z połowy trzeba obciąć to wszystko. No a tam już do końca jest, tam gdzie jest dziura, to już jest skała, skała, matka. Trzeba przepchać to wszystko do samego dna, dno jest tak, jak tu widać. Także to wszystko musi przepchnięte. Stąd tu. O. No witam, sobota. Dziś także ja ładuję tam traki, a kolega Andy robi przedostatnią linię tego fundamentów. Jak widać, tam jest niżej, a to jest taki step i tu będzie wyżej. No to już jest końcówka budynku. To także, także tyle. Tak to będzie duży budynek. Poza tym nic ciekawego się nie dzieje. Ja albo jestem ładowaczem, albo tamtym młotkiem, który leży tutaj. Robię poziomy tam. No, tak to tyle. Poza tym nic ciekawego. O, o już jedzie do mnie. Nara. Mamy wtorek, dziesiąty. Tam aktualnie równa teren, żeby można wjechać i kręcić dziurki na detonację, bo to, ta górka jeszcze będzie do detonacji, ale taka nie, niewielka. A tutaj już kończymy ostatni pasek tego fundamentu. No i, no i po wszystkiemu będzie. Pogoda dzisiaj przepiękna. Widoki się nie zmieniły. Śnieg jeszcze jest, no. Szczeliny znacznie się powiększyły, więc coś jest, jeżeli chodzi o ocieplanie się klimatu.
Także tyle. Taka sytuacja. No, jeszcze parę tutaj będzie tych damperków i koniec. No, żeby nie było, że nie jestem na Antarktydzie, to proszę, tu masz napisy. Wszystko. To dzisiaj ładny dzionek.
Just need, we just need him to uh, spread his wings.
Yeah.